Witam Państwa bardzo serdecznie. Gościem audycji jest poseł na Sejm RP, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, pani Krystyna Sibińska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Pani poseł, jakie są fakty? Pan Waldemar Buda, sekretarz stanu w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej, mówi, że Lubuskie nie zabiega o środki zewnętrzne i to jest wynik, jaki mamy, czyli mniej, dużo mniej dla regionu, 861,5 miliona euro, czyli około 120 milionów euro mniej. A jakie są fakty?
Pan minister Buda chyba nie wie, o jakim województwie mówi, bo województwo lubuskie jest znakomite w pozyskiwaniu i też wydawaniu środków unijnych. Kolejne perspektywy pokazywały, że potrafimy to robić, że potrafi to robić zarząd województwa. Przypomnę, od kilkunastu lat zarząd województwa to jest Platforma Obywatelska, PSL, SLD. I potrafimy to robić i naprawdę wydaje mi się, że takie nieuprawnione wypowiedzi pana ministra, zresztą z tego co wiem, wycofywał się z tych wypowiedzi, krzywdzą nasze województwo. Prawda jest taka, że pani marszałek przedstawiła szczegółowy harmonogram działań albo brak działań właśnie ze strony pana ministra, bo 6 bodajże odwołanych spotkań, bo unikanie spotkań z zarządem województwa i pytanie, dlaczego tak zostało to zrobione. Czy od razu było wiadomo, że województwo lubuskie dostanie mniej pieniędzy i politycy PiS takimi działaniami, bo przecież jakieś konferencje się pojawiły, wypowiedzi wojewody, uprzedzali fakty, bo wstyd im było przyznać, że nic nie zrobili w tym kierunku, żeby województwo lubuskie było odpowiednio zauważone w ministerstwie.
25% z rezerwy podzielone, bez negocjacji, bez konsultacji, ba nie zostały w ogóle konsultacje zakończone, negocjacje kontraktów programowych. Zarząd województwa nawet pyta, czy to można nazwać konsultacjami, bo tych rozmów z województwami w tej kwestii praktycznie nie było. W ostatniej chwili zmienia się ten algorytm. Na jakiej podstawie?
No, to jest pytanie w wielu takich, możemy takie pytanie zadawać w różnych projektach, jeśli chodzi o PiS, bo przypomnę przecież, że pieniądze z tych programów wsparcia dotyczących COVID-u były też rozdzielane po uważaniu. Tam, gdzie są włodarze z PiS-u, tam pieniądze idą. Tam, gdzie są wójtowie, burmistrzowie z innej opcji niż rządząca, tam te środki nie trafiają i jest dokładnie w tej chwili tak samo. W ostatnim momencie zmienia się algorytm i tym sposobem, ja mówię wprost, województwo lubuskie, Lubuszanie zostali okradzeni ze 120 milionów euro. I to się po prostu musi o tym świat dowiedzieć. Zapowiadamy i zapowiadaliśmy, że będziemy interweniować, ale tutaj politycy PiS-u muszą się uderzyć w piersi i w te pędy do Warszawy i walczyć o to, żeby te pieniądze zostały zwrócone Lubuszanom. 120 milionów ukradziono nam. Trzeba o tym mówić wprost. A jeszcze dodatkowo będzie tak, że będziemy patrzyli, jak te pieniądze są rozdysponowywane na inne obszary bogatsze albo na wschód.
No właśnie, kto zyska, kto straci, patrząc na ten podział i według algorytmu przyjętego, jak mówimy, na ostatnią chwilę.
No tak wygląda na to, że te pieniądze trafią tam, gdzie są mniejsze potrzeby. A przecież Lubuszanie mają dokładnie takie sobie potrzeby, a czasami większe i nieuprawnione jest to, że jesteśmy tutaj na zachodzie lepiej traktowani. Od wielu, wielu lat wygląda na to, że to wschodnia ściana Polski jest dużo lepiej traktowana niż my i my na tym po prostu tracimy. Tak się nie może to skończyć, dlatego mój apel jest też do polityków PiS-u, żeby po prostu użyli, jeśli mają jakiekolwiek wpływy, niech się wykażą, niech pokażą, jakie pieniądze dla województwa lubuskiego załatwili. Ja przypomnę, że wtedy, kiedy myśmy rządzili, to pieniądze do województwa lubuskiego płynęły w różnych formach i mogę powiedzieć jedną rzecz, chociażby nikt tego nawet nie kojarzy być może ze środkami unijnymi, ale chociażby kierunek lekarski, który został otwarty. Proszę zobaczyć, w ubiegłym tygodniu mieliśmy pierwszych absolwentów, jak oni się dzisiaj przydają w tym takim trudnym okresie pandemii. Jeśli chodzi o oddłużenie gorzowskiego szpitala, bezpośrednio nie dotyczy to środków unijnych, ale nie byłoby tych działań i nie byłoby takich właśnie efektów, gdyby nie zabiegi polityków Platformy Obywatelskiej i współpraca z rządem. I nie można dzisiaj tłumaczyć, że ktoś, kto nie jest z naszej opcji, nic nie dostanie, bo mieszkańcy województwa lubuskiego są z różnych opcji, jak w każdym społeczeństwie i powinni być równo i sprawiedliwie potraktowani przez rząd.
Jak pani ocenia takie głosy PiS-u, że zarząd województwa zawinił? Głośno o tym mówią w mediach narodowych, że to jest wina zarządu województwa lubuskiego, że są to tak małe środki.
a nie jest to bitwa we wspólnym froncie o większe środki.
Pamiętam takie działania, kiedy potrafiliśmy współpracować, potrafiliśmy rozmawiać ze sobą. Natomiast od kilku lat to jest tak, że jest nasze, czyli pisowskie, a reszta się po prostu nie liczy. I przykro mi to mówić, ale nie ma żadnej możliwości rozmów, współpracy z politykami PiS-u, bo każdy proces inwestycyjny, powiem z mojego ogródka, trwa przez dosyć długi okres czasu. I wiele takich przykładów zarówno w Gorzowie, ale też w całym województwie lubuskim mamy, że coś my zaczynaliśmy, PiS teraz kończy, coś PiS zacznie, ktoś to inny skończy. I normalną rzeczą jest, że o tym rozmawiamy i zabiegamy o tym, żeby do lubuskiego wpłynęło jak najwięcej środków. Zawsze tak było. Dzisiaj PiS zawłaszcza sobie całą tą politykę, przypisując wszelkie zasługi sobie. No więc tak jak powiedziałam, ja dzisiaj apeluję do wszystkich polityków PiS-u i współpracujących z nimi z województwa lubuskiego. Pobiegajcie trochę, pozabiegajcie o to, żeby te pieniądze zostały Lubuszanom zwrócone.
Zamiast chodzić do mediów i mówić, czyja to wina.
120 milionów euro ukradzione Lubuszanom. Trzeba się o nie upominać i trzeba się o nie bić.
Wyślę pani kartkę do ministra Budy, do czego zachęca zarząd województwa z panią marszałek na czele?
Tak, wyślę taką kartkę i wszystkich zachęcam. Proszę śledzić właśnie stronę zarządu województwa, pani marszałek. I apeluję, żeby taką kartkę do ministra Budy wysłać i upomnieć się o te pieniądze, które powinny trafić do województwa lubuskiego.
To już taka akcja, można powiedzieć, medialna, ale to jest też niepokojące, że nie można uzgodnić terminu spotkań w tak istotnej sprawie z resortem, z przedstawicielami rządu, nawet poprzez polityków partii rządzącej.
Ja sobie nie przypominam, żeby tak postępował chociażby Waldemar Sługocki, który był sekretarzem stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Rozwoju, że wtedy była normalna współpraca, te pieniądze szły do różnych regionów, wiele też właśnie do regionów, które wcale nie były i nie są platformowe, bo tak po prostu się w naszych czasach rozumiało zrównoważony rozwój. I jeśli tak będzie podejście, że dzielimy według dla naszych i dzielimy społeczeństwo, to tego zrównoważonego rozwoju nie będzie, ale ja myślę, że też Unia Europejska obserwuje to i będzie to obserwowała i takie niesprawiedliwe kryteria albo brak w ogóle kryteriów, one zostaną wyłapane i oby obyło się bez konsekwencji. Mam nadzieję, że rząd się opamięta i że będzie możliwe przywrócenie tych pieniędzy dla województwa lubuskiego.
Droga do tego jest jak na razie niestety jak po grudzie. A teraz o drogach właśnie. Dojeżdżamy do obwodnicy Drezdenka. Kolejne etapy są w toku. Jak wygląda szansa na ich realizację? Bo wiem, że śledzi Pani i zabiega Pani również mocno o dokończenie tej inwestycji.
No, mam nadzieję, że ten projekt wyjdzie i bardzo bym tego życzyła przede wszystkim mieszkańcom Drezdenka, powiatu strzelecko-drezdeneckiego, ale też całego województwa. I to może być przykład takiej dobrej współpracy, dlatego że droga jest drogą wojewódzką, beneficjentem jest Zarząd Dróg Wojewódzkich, czyli jednostka podległa Urzędowi Marszałkowskiemu, natomiast pieniądze są rządowe. Wkład własny województwo zapewnia, ale to jest tak droga inwestycja rzędu blisko 150 milionów złotych, że wobec budżetu Zarządu Dróg Wojewódzkiego na wszystkie drogi wojewódzkie na poziomie około 130 milionów złotych nie jest możliwe, żeby ta obwodnica powstała tylko i wyłącznie ze środków marszałkowskich. Tym bardziej, że dwa odcinki obwodnicy Drezdenka zostały właśnie przez Zarząd Województwa zrealizowane. W związku z tym podjęto różne działania. Przede wszystkim mieszkańcy zabiegają o to i chyba to o ich trzeba słuchać i nie dzielić ich w żaden polityczny sposób, bo obwodnica nie może być przedmiotem targów politycznych. I wiem, że takie starania podejmuje i pan wojewoda, i wiele innych osób. I ja naprawdę życzyłabym mieszkańcom Drezdenka, żeby po prostu to się udało, bo to byłoby wtedy możliwe też pokazać, że no, możliwa
Można współpracować.
jest współpraca i naprawdę na ordery i na przypisywanie sobie zasług zawsze będzie czas i każdy znajdzie tam swoje miejsce, ale nie to jest ważne. Ważne jest to, żeby mieszkańcy Drezdenka przestali odczuwać dokuczliwość przejazdów ciężkiego sprzętu, ciężkich aut przez Drezdenko. Tam są małe ulice, zabytkowe budynki i naprawdę ten ruch trzeba wyprowadzić. I to jest duża, duża nadzieja. Ja życzę i z taką też prośbą i życzliwością chciałabym, żeby zarówno wojewoda, służby wojewody, ale też minister i na końcu pan premier potraktowali mieszkańców Drezdenka, którzy zebrali podpisy poparcia pod tą inwestycją, ponad 5000 i to naprawdę nie są żadne podpisy polityczne, bo do mojego biura również ta petycja trafiła. Wiem, że ona trafiła do polityków Do wszystkich polityków i wszystkich jakby decydentów w województwie lubuskim. Myślę, że to naprawdę może być taki przykład dobrego wspólnego działania, czego po prostu mieszkańcom Drezdenka życzę.
Na koniec o akcji kampanii Kierunek Przyszłość. Jaki cel przyświeca tej kampanii?
Jako politycy Platformy Obywatelskiej jesteśmy wprawieni w takich dyskusjach otwartych, przeznaczonych właśnie do konsultowania pomysłów i projektów. My jeździmy po województwach w określonym harmonogramie. Województwo lubuskie było pierwszym, gdzie moi koledzy, koleżanki, posłowie przyjechali i rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy o przedsiębiorcach, rozmawialiśmy o zdrowiu, rozmawialiśmy o klimacie i rozmawialiśmy też o seniorach. To są takie cztery sektory, które dzisiaj wydają się nam najważniejsze i przedstawiamy konkretne propozycje, ale też prosimy na tych spotkaniach, żeby ci, którzy z nami rozmawiają, powiedzieli, czy idziemy w dobrym kierunku, czy ta nasza przyszłość określona przez te cztery priorytety nie powinna być uzupełniona o kolejne pomysły. W wielu tych punktach mamy przygotowane projekty ustaw, mamy konkretne propozycje i o nich właśnie rozmawiamy. W najbliższym czasie będzie województwo zachodniopomorskie, Dolny Śląsk i po kolei wszystkie województwa. Cały harmonogram jest do prześledzenia, kierunek przyszłość. Myślę, że każdy znajdzie tam coś dla siebie ciekawego. Nawet jeśli będzie wakacje poza swoim województwem, może trafić na takie spotkania.
Serdecznie dziękuję. Pani poseł Krystyna Sibińska, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska była Państwa i moim gościem. Dziękuję.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.